Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam Państwa do porannej analizy na kanale Finmex. Wczoraj mówiliśmy sobie przede wszystkim o tym, że na giełdzie kapitał w ostatnim tygodniu i przez rozpoczęcie sesji poniedziałkowej uciekał silnie do ryzyka. Wskazaliśmy na kilka ważnych kwestii, które są z tym związane, między innymi na konflikt rosyjsko-ukraiński, który trochę w ubiegłym tygodniu pozostawał w tle, natomiast wczoraj i dzisiaj z racji coraz gęstszych rozmów na ten temat wysunął się na pierwszy plan. Nadal makroekonomicznie środa pozostaje najważniejszym dniem w tygodniu. Tutaj przypominam, że mamy posiedzenie Rezerwy Federalnej i to, co obserwujemy praktycznie od ubiegłego tygodnia, można powiedzieć nawet od dwóch tygodni, to jest ewidentne pozycjonowanie się rynku pod podwyżki. Warto tutaj wspomnieć, że <clears throat> wczoraj, jeżeli Państwo nie oglądali analizy, to zachęcam do obejrzenia, bo wskazywaliśmy tam procesy inflacyjne, które są powiązane z Bidenem, które są powiązane z obecną władzą w U S A i jak to jest ze sobą skorelowane, czyli skrótowo mówiąc dla Państwa, którzy nie oglądali i chcą mieć pigułkę tu i teraz, Biden coraz silniej naciska na rezerwę federalną, gdyż przez dosyć wysoką, można tak nazwać, inflację, o ile można nazwać dosyć wysoką, bo jest przeolbrzymia na ten moment w U S A, traci on znacząco poparcie. Jego poparcie od objęcia władzy jest historycznie na najmniejszym poziomie, zatem można powiedzieć, że w politykę monetarną wmieszaliśmy jeszcze dodatkowy aspekt polityczny w postaci pana Bidena. Pomijając jednak to, a wracając do samej polityki monetarnej, czyli tego, na co rynki liczą w środę, ewidentnie liczą na razie na podwyżki, na zakomunikowanie pierwszej podwyżki. Rynek na kontraktach futures na stopę procentową Fed wyceniał pierwszą podwyżkę do tej pory na marzec, w ciągu roku wyceniał natomiast trzy podwyżki. Natomiast retoryka się trochę zmieniła i w tym momencie możemy śmiało mówić już o czterech podwyżkach. Pomijamy tutaj aspekty techniczne w postaci wykresu kropkowego, pomijamy tutaj aspekty rezerwy federalnej, weźmiemy pod uwagę tylko i wyłącznie to, jaka jest, jaki jest główny trzon rezerwy. On nadal jest gołębi. Przypominam, że na spotkaniu bodajże listopadowym bądź grudniowym Rezerwy Federalnej zostało ustalone przyspieszenie taperingu. Było to jednak posiedzenie, o ile dobrze pamiętam, grudniowe. I wtedy Powell powiedział, że nie będą czynili żadnych dodatkowych kroków przed tym, dopóki taper się nie skończy. De facto taper miał się skończyć w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po jego przyspieszeniu miał się skończyć, ma się skończyć, bo jeszcze się nie skończył, w połowie marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. I już dobiegają głosy Z rezerwy dobiegają głosy bankierów centralnych o tym, że trzeba znacząco przyspieszyć zacieśnianie polityki, już nie tylko samym taperem, ale także innymi narzędziami, w domyśle oczywiście stopami procentowymi. Także rynek, można powiedzieć, że na ten moment liczy na co najmniej powiedzenie, kiedy te podwyżki będą. No i jak się okazuje, również na działanie w tą środę. Co do tego działania, drodzy Państwo, byłabym troszeczkę sceptyczna. Rezerwa oczywiście lubi zaskakiwać i to historycznie również widzimy, że niektóre posiedzenia, kluczowe posiedzenia związane z ściśle, no, z potężnymi wręcz wskaźnikami makroekonomicznymi, które nienaturalnie rosną, choćby inflacja, potrafiły zaskakiwać inwestorów i oczywiście tego można się spodziewać po rynku, jednakże, co jest w mojej ocenie najważniejsze, to jest nadal gołębie podejście Powella. Jeżeli cofną się Państwo pamięcią do ostatnich odczytów inflacji konsumenckiej <clears throat> w Stanach Zjednoczonych, indeks dolara osłabił się wtedy e, najmocniej w miesiącu. Mieliśmy naprawdę spory zjazd na indeksie, a to dlaczego? Głównie dlatego, że Powell pomimo siedmioprocentowej inflacji, która od czterdziestu lat historycznie wstecz była największa, e, powiedział, że na razie rezerwa trzyma się planu e, i ta neutralność spowodowała ruchy e, risk on na giełdzie. Także równie dobrze, jeżeli ta komunikacja rezerwy w środę będzie bardzo wypłaszczona, na zasadzie nadal czekamy do połowy marca z potencjalnymi decyzjami, myślę, że czeka nas na giełdach większe odbicie, bo na ten moment indeksy ewidentnie idą w stronę pozycjonowania się pod wyższe stopy procentowe. Można tutaj wsuwać konflikt rosyjsko-ukraiński dodatkowo. Natomiast ta cała geopolityka, która na ten moment się kreuje, sprzyja nastrojom typu risk off, czyli płynących kapitałom, płynących do bezpiecznych aktywów. Także na ten moment to wygląda. Z wczorajszych wiadomości, o czym warto powiedzieć w kontekście choćby tej potencjalnej, <clears throat> potencjalnego konfliktu, Departament Stanów Obrony Stanów Zjednoczonych poinformował, że dokładnie osiem i pół tysiąca amerykańskich żołnierzy czeka i jest w gotowości, by być pilnie, wręcz natychmiastowo przetransportowanych do Europy Wschodniej. Oczywiście komunikat ten nie zadziałał jakoś szczególnie na rynki, niemniej jednak jest to kolejny ten element układanki, kolejny puzzle do tego, by wykreować sobie wizję tego środowiska geopolitycznego, w którym obecnie poruszają się rynki, w którym poruszają się giełdy, w którym porusza się świat. Wczoraj odbyło się również, drodzy Państwo, wirtualne spotkanie przywódców Stanów Zjednoczonych, strefy euro, Polski, Wielkiej Brytanii i Francji. I na tym posiedzeniu ustalono również, że w przypadku inwazji Rosji na Ukrainę państwa te jako skoncentrowana całość również podejmą działania. Na razie są to głównie, drodzy Państwo, słowa. Wiadomo, że nikt by nie chciał, żeby z tych słów prze, przechodzono do czynów, tak, bo to by świadczyło o otwartym konflikcie. Niemniej jednak, co jest ważne i co warto podkreślić, sytuacja zrobiła się na tyle poważna, że można powiedzieć, cała społeczność europejska wiąże się z tym, że jeżeli zajdzie konieczność interwencji, to tą interwencję zrobią. Oczywiście im więcej się o czymś mówi w mediach, drodzy Państwo, tym bardziej to oddziałuje na giełdy. Jeszcze w ubiegłym tygodniu, gdzie ten konflikt pozostawał w tle, można powiedzieć, że rynki, patrząc przez pryzmat rentowności dziesięcioletnich amerykańskich obligacji, pozycjonowały się mocniej pod stopy procentowe niż pod geopolitykę, niż pod konflikty. Na ten moment jest trochę inaczej. Wczoraj doszły do nas jeszcze informacje, że Chińczycy <clears throat> naruszyli kilkanaście razy strefę powietrzną Tajwanu, także można powiedzieć, że jeden konflikt odciąga uwagę od drugiego konfliktu, w tle pozostaje nadal wysoka inflacja, problemy gospodarcze oraz kwestie stóp procentowych w największej gospodarce świata. A może nie największej, nie no, można powiedzieć, że jeszcze największej, choć Chiny już depczą U S A po piętach. Niemniej jednak, drodzy Państwo, nie skupiając się na tych szczegółach, myślę, że do środy warto sobie tak podzielić ten tydzień na dwa elementy. Tydzień do środy i tydzień od środy, bo ta środa jest dla nas kluczowym dniem w kontekście posiedzenia fonsowskiego. Natomiast dzisiaj <clears throat> zaraz sobie omówimy kalendarz. Jest trochę bardziej ubogi niż wczoraj. Wczoraj mieliśmy sporą dawkę P M I-ów dla usług i dla przemysłu, e, zarówno z Niemiec, ze strefy euro, z U S A i można powiedzieć, że odczyty były całkiem, całkiem niezłe. Natomiast na co warto zwrócić uwagę, e, oprócz przeceny wczorajszej na indeksach, bo ona sięgnęła naprawdę, e, ciężko tu już nazwać tą przecenę techniczną korektą. E, indeksy w swoich kluczowych punktach spadły do czterech procent, w Stanach Zjednoczonych te spadki były odbite, natomiast w, stref, w Europie, na Starym Kontynencie jeszcze niekoniecznie. Co jest ciekawe, bardzo mocno z, uległ przecenie indeks rosyjski, rosyjski pięćdziesięciu najlepszych spółek. Tutaj może nie wygląda to, faktycznie widzimy ten spadek, ale nie wygląda to tak um, imponująco, bym powiedziała. Natomiast imponująco wygląda już, drodzy Państwo, z uwzględnieniem okresu pięcioletniego. Proszę zobaczyć, że ta korekta, która weszła wczoraj, licząc oczywiście spadek wcześniejszy, jest praktycznie analogiczna do korekty z wiosny dwa tysiące dwudziestego roku, więc można powiedzieć, że znajdujemy się na razie, technicznie patrząc, na powtórzeniu ruchu z wiosny dwa tysiące dwudziestego roku, co jest... No, tu mogę, można się dopatrywać miliona rzeczy. Jedni się dopatrzą zalążka kryzysu, inni się dopatrzą e, początku wojny, a jeszcze inni dopatrzą się okazji do skupowania indeksów.
Także e, może się tu dopatrywać wielu rzeczy. Ja się dopatrzę jednej, e, że faktycznie e, patrząc przez pryzmat stóp procentowych, patrząc przez, przez pryzmat środowiska e, geopolitycznego, które, e, które się na ten moment kreuje, e, na indeksach rosyjskich, e, na indeksach wschodnich, e, na indeksach europejskich będziemy mogli obserwować podobny ruch. Wiadomo, że Rosja i rosyjski indeks odzwierciedla e, przysłowiowe całe zło na ten moment geopolityczne, które znajduje się na rynku. E, niemniej jednak to całe zło może się przenieść również, e, również do Europy, no z racji tego, że gospodarczo, szczególnie surowcowo, nadal to uzależnienie od Rosji jest bardzo duże. Także nie mówię, że dokładnie powielimy ten indeks, ale jest to taka pierwsza czerwona lampka do tego, że faktycznie może się, jeżeli ten konflikt będzie eskalował, dziać niekoniecznie dobrze. Jak natomiast minęła sesja azjatycka, drodzy Państwo, jak widzicie, no indeksy, praktycznie tylko jeden indeks rósł, nadal około dwóch procent w spadkach, powyżej procenta, rzadko który indeks, można powiedzieć, no ciężko tutaj się dopatrzyć indeksu, który nie zanotował wczoraj spadków. Ciężko tą sesję nazwać mieszaną, raczej była to kontynuacja ruchów wczorajszych. Jeżeli chcą Państwo więcej sobie poczytać o Fedzie, o tym, co może nas czekać w środę, dlaczego, dlaczego tutaj jest to powiązanie inflacji z Bidenem, zapraszam Państwa do artykułu F X Magowego, sobie poczytać w wolnej chwili jako uzupełnienie. Wczoraj ten artykuł był na Telegramie, więc jeżeli ktoś miał, miał czas, mógł sobie to zerknąć. Natomiast wracając do sesji, ciężko tutaj szukać jakiegoś przereagowania. Najlepiej z wczorajszą korektą poradziły sobie indeksy amerykańskie, dlatego oczekiwalibyśmy, że dzisiaj ta sesja europejska również przyniesie trochę, trochę więcej odreagowania. Ciężko, tro-, ciężko jego dopatrywać przez pryzmat um, rentowności. One cały czas, to jest wykres dzienny, one cały czas, drodzy Państwo, się umacniały w e, ostatnich dniach, co ewidentnie wskazywało, że inwestorzy pozycjonują się pod wyższe stopy procentowe. Pozycjonują się pod wyższe stopy procentowe. Na ten moment trochę rentowności spadły, dotknęły takiego kluczowego poziomu jeden przecinek dziewięć procent. Patrząc przez pryzmat tego historycznego poziomu, jak wcześniej wskazywałam, był on dotknięty, tak? Był on na podobnym etapie w dwa tysiące dziewiętnastym roku w grudniu i w dwa tysiące dwudziestym na początku. Na ten moment trochę te rentowności nam spadają, co może świadczyć o powrocie i pozycjonowaniu się trochę też pod F E D, powrocie do obligacji, że jednak F E D jeszcze na tym posiedzeniu nie powie nic w kwestii stóp procentowych. Na razie na tych rentownościach również dosyć, dosyć płasko. Indeks dolara. Indeks dolara wczoraj Zejdziemy sobie może na trochę niższe interwały. Wczoraj nadal kontynuował już niewielkie wzrosty. I tutaj patrząc sobie przez pryzmat choćby pozycji, znowu proszę zobaczyć, że te ekspozycje na indeksie dolara zostały trochę wyciągnięte. Ekspozycje hedgersów trochę było wyjść z pozycji krótkich i również trochę było wyjść z pozycji dużych traderów z pozycji długich. Także jest to, ludzko mówiąc, trochę pozycjonowanie się pod to, że ten dolar może jutro się osłabić. Osłabić się może, kiedy rezerwa zakomunikuje, iż poczeka do marca lub ta podwyżka stóp procentowych będzie dopiero na posiedzeniach pomarcowych, tak, czyli kwiecień, maj. No ten indeks dolara, można powiedzieć, że zbliża się do takiego swojego kluczowego poziomu oporu przy dziewięćdziesięciu sześciu trzydziestu pięciu. Praktycznie cała ta podaż została wyciągnięta V-kształtnie. Podaż, o której mówiłam, to jest ta podaż, drodzy Państwo, z publikacji historycznie wysokiego poziomu inflacji. Także na ten moment tak to wygląda. Inwestorzy delikatnie zaczynają się pozycjonować pod spadki, natomiast równie dobrze może być to po prostu redukcja pozycji w obawie o to, co powie, co powie Powell w środę. Idąc do dzisiejszego kalendarza, natomiast mieliśmy trochę odczytów z Australii, natomiast dzisiaj inflacja producentów z Hiszpanii, trochę danych dotyczących dotyczących nieruchomości, dokładnie indeks cen domów. Poznamy również wskaźnik przemysłowy Fed z Richmond, dokładnie ten sam wskaźnik będzie dla usług, także można powiedzieć, że odczyty są dosyć drobne, kalendarz jest pełny, ciężko powiedzieć, że któryś odczyt tutaj szczególnie ruszy rynkiem, natomiast jeden z ciekawszych według mnie to jest na pewno godzina jedenasta, wskaźnik nastrojów biznesowych, tak zwany wskaźnik I F O z Niemiec. I tutaj może być on nieznacznie, na razie nieznacznie, bo jak Państwo widzą, te prognozy dla niego nie są jakoś, jakieś potężne oczekiwania, tutaj nie ma nie wiadomo jakich, nieznacznie może wpłynąć na e, waluty, które jako walutę bazową bądź kwotowaną mają euro. E, także tak to na ten moment wygląda. E, Bitcoin trochę e, załapał takich nastrojów e, wczoraj e, od indeksów amerykańskich, można powiedzieć, że zdublował je e, trochę, no z racji tego, drodzy Państwo, że wczoraj mm, ta świeca, może zejdziemy sobie na trochę mniejsze interwały, czterogodzinne. Ta świeca wczoraj, drodzy Państwo, mieliśmy spadki, czyli powielenie nastrojów risk off na rynku, natomiast później po dotarciu do kluczowego poziomu trzydziestu trzech tysięcy trochę się to wszystko zatrzymało i mieliśmy odbicie, no, zgodne z odbiciami na indeksach. Ciężko na razie dla krypto cokolwiek prognozować. W dużej mierze jest na razie mocno skorelowane Z tradycyjnymi rynkami, mocno skorelowany, szczególnie z indeksami i tym, co się na nich, na nich dzieje. Gdyby tu chodziło o samą makroekonomię, myślę, że aż takich ruchów na krypto nie mieliśmy. Krypto absorbuje w dużej mierze politykę, geopolitykę, która obecnie się odbywa. Dla Państwa, którzy nie słuchali analizy w piątek odnośnie samych kryptowalut, Rosja w piątek wyszedł taki jeszcze nieoficjalny komunikat, ale mówiła to osoba z rządu, mają krypto, emisja kryptowalut w Rosji ma być zakazana, więc nie jest to dobre info dla krypto. Tam chodziło również o handel na kryptowalutach, trading, posiadanie, płatności, to jest wszystko związane z krypto, ma być docelowo zakazane. Więc tak to na ten moment wygląda. Idźmy sobie jeszcze do tradycyjnych rynków, jak się otworzyły między innymi indeksy. Przed sobą mamy tego nieszczęsnego, skorekcjonego do oporu wczoraj DAX-a. Przecena była solidna. Na sesji amerykańskiej trochę tego wyciągnięcia, odreagowania. Na ten moment korekta. No i taka typowa świeca testująca pewien zakres ruchów, testująca w tym przypadku zakres potencjalnego poziomu wsparcia przy piętnastu tysiącach stu dwóch, no i potencjalnego poziomu oporu, jeszcze tam nie doszliśmy do piętnastu tysięcy dwustu sześćdziesięciu jeden. Także typowa świeca testująca, dlaczego? Knot z góry, knot z dołu i zapowiada się na wąskie zamknięcie. Niemniej jednak świeca się nie zamknęła, zobaczymy, jak to jeszcze będzie wyglądać. Na ten moment, drodzy Państwo, raczej indeksy powinny trochę odetchnąć, choć, tak jak mówię, wszystko zależy w dużej mierze, drodzy Państwo, od nastrojów globalnych, tak? Jak to będzie, jak to będzie wszystko się układało w ciągu dnia. Czy będziemy mieli doniesienia dotyczące Rosji, Ukrainy, czy nie, czy wskoczą jakieś nowe informacje. Złoto całkiem dobrze sobie wczoraj radziło, utrzymywało się powyżej poziomu tysiąca ośmiuset trzydziestu dolarów za uncję. Na ten moment trochę ulega korekcie, testuje, można powiedzieć, ostatni tutaj wykreowany niewielki taki poziom wsparcia. Jeżeli faktycznie go przebije, a ten test już, drodzy Państwo, kilka razy był, więc nie jest to świeży poziom wsparcia, był to poziom już testowany. Taka niewielka strefa popytowa znajduje się tutaj mniej więcej przy tysiąc osiemset, około tam trzydzieści osiem. Już te większe strefy to są te głębsze zakresy testowania ruchu popytowego, tego wzrostowego przy tysiąc osiemset dwadzieścia osiem. No złoto na razie wygląda dobrze, absorbuje wszystkie ryzyka, choć jak na takie ryzyka, które mamy na giełdzie i na te ruchy, które wczoraj obserwowaliśmy, złoto na razie dosyć, dosyć płasko.
Waluty również wczoraj uległy znaczącej korekcie. No widzimy, że wszystko w dużej mierze poszło w stronę, w stronę dolara. Innych indeksów, no ciężko tutaj, drodzy Państwo, omawiać inne indeksy, bo praktycznie mają dokładnie powielone ruchy. Wczoraj również ropa się osłabiła, no dla niej te geopolityczne napięcia nie są najlepszymi danymi. Natomiast myślę, że jeszcze zobaczymy takim szybkim rzutem oka, jak wygląda cały rynek futuresów. W I X, indeks zmienności na razie na plusie, DAX również na plusie, euro trochę, Eurostoxx pięćdziesiąt również trochę na plusie, to odreagowanie jest. No widzimy, że sesja nadal na czerwono, zarówno amerykańska, jak i azjatycka. Surowce trzymają się całkiem dobrze, mimo tego, że ropa trochę spadła, te poziomy, które obserwowaliśmy w ubiegłym tygodniu, to już podchodziły pod osiemdziesiąt sześć za baryłkę. Na razie z wszystkich, wszystkich, drodzy Państwo, walut Australijczyk trochę się wybija, natomiast frank jako waluta z sektora bezpiecznych aktywów również zaabsorbował wczoraj trochę, trochę ruchów w jego stronę, szczególnie gdy kapitał nie chciał za bardzo uciekać w dolara. Na razie to wszystko wygląda dosyć płasko, zobaczymy, jak to się rozwinie w ciągu dnia. Na ten moment, drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za udział w porannej analizie. Zapraszam do obserwowania kanału, subskrybowania, bo to jest bardzo ważne, by być na bieżąco. I do zobaczenia jutro.